Kochani, tu Mateusz Kijowski mówi, halo, proszę o ciszę. Bardzo poproszę o ciszę. Proszę o ciszę, przestańmy trąbić na chwilę. Kochani, dzisiaj pokazaliśmy, że możemy ich zablokować. I będziemy tu wracać zawsze, jak będzie taka sytuacja. Jutro się spotykamy. Ale dzisiaj niczego nie osiągniemy tutaj stojąc. Niczego tutaj nie osiągniemy. Gorąco wszystkich zachęcam. Chodźmy, obejdźmy Sejm i stańmy z przodu pod sceną. Ci, których chcieliśmy zablokować, już i tak wyjechali innymi wyjściami. Chodźmy, zbierzmy się razem, nie dajmy się podzielić, nie dajmy się rozproszyć w różnych miejscach. Idźmy razem dookoła Sejmu. Pokażmy, że jesteśmy razem i że nie damy się podzielić. To jest dzisiaj najważniejsze. Zapraszam wszystkich do tego, żebyśmy w jednym wspólnym marszu poszli dookoła Sejmu na wprost Płatki, przez Frascati, aż dojdziemy na ulicę Wiejską. Ja idę, zapraszam wszystkich.
Zostajemy! Zostajemy!
Proszę Państwa, informuję, że zgromadzenie zostało zakończone. Policja apeluje o zejście na chodnik. Proszę Państwa, zgromadzenie zostało zakończone. Policja apeluje do osób znajdujących się na jezdni o przejście na chodnik.